W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. Święty Paweł, wcześniej Szaweł, ma doświadczenie, że pojednać się z Bogiem to przekracza nasze możliwości. Naprawdę to nie wynika z nas. Najgorzej jest wtedy, kiedy uwierzymy, że wynika. Że żeby skorzystać z pojednania, z nawrócenia, to trzeba się tylko zmobilizować. Taki właśnie jest ten drugi syn, starszy. Przekonany, że jest sprawiedliwy. Ta perykopa, ta Ewangelia, którą dzisiaj przeczytaliśmy, nie jest ze względu na tego syna marnotrawnego młodszego. My tak tą perykopę nazywamy, dlatego odnosimy do tego pierwszego syna tą Ewangelię. Jezus opowiada tą przypowieść ze względu na faryzeuszy i uczonych w piśmie, którzy gorszyli się, że jada z grzesznikami. Wtedy opowiedział im następującą przypowieść. Tym drugim synem, który jest w domu, wypełnia prawo, wszystkie rozkazy, ale nie jest w ojcu. Są właśnie faryzeusze uczeni w piśmie. Ci, którzy myślą, że mają moc się nawrócić sami siebie. Czas rekolekcji to przede wszystkim czas, kiedy mamy odkryć, że to jest łaska. Że Bóg jest pierwszy w nawróceniu. Gdyby Bóg chciał być wredny, gdyby Bóg się chciał okazać kimś, kto nas potępia, po prostu odwróciłby się od nas. Ale jest tym, który wypatruje, który szuka, wychodzi, tęskni, woła. Codziennie mówi do nas: kocham Cię. W imię Chrystusa prosimy, pojednajcie się z Bogiem. To jest doświadczenie Szawła. Dlatego pisze do Koryntian w ten sposób. Tam jest, trudno przetłumaczyć to na język polski. Dlatego jest Chrystusa pojednajcie się z Bogiem, ale jak się sięgnie do tekstu greckiego, tam jest czasownik bierny. Trzeba byłoby przetłumaczyć w ten sposób. Dajcie się pojednać Bogu. Dajcie się pojednać Bogu. Dlatego w imię Chrystusa, Jego imię nas jedna z Bogiem. Nie nasza wytężona praca, zaangażowanie. Nie odciągam od tego, absolutnie. Zaraz zobaczymy, że też to jest ważne, ale żebyśmy zobaczyli źródło, z czego to wynika. Bo inaczej to nie działa. To nie działa po prostu. Można co roku przeżywać Wielki Post i się nie nawracać. I jeszcze postępować w takim myśleniu, jestem sprawiedliwy. Co roku droga krzyżowa, co roku spowiedź, co roku rekolekcje. Nie pytaj o rekolekcję, nie pytaj o spowiedź, pytaj o Ojca. Jeśli Go masz, to wszystko inne będzie. I to będzie właściwe. To znaczy spożywane przy stole. Ojciec ma pragnienie spotkać tych synów na uczcie, zaprosić ich do stołu. Ten młodszy wszedł, starszy nie wiemy, jak ta historia się kończy. Także pierwsza rzecz, którą warto sobie zobaczyć, to jest czas działania Boga. Dlatego nie lękaj się, że masz jakieś zadanie do wykonania. Po prostu się otwórz na to spotkanie. Daj się poprowadzić. To jest w ogóle piękne. Święty, wielki czas Wielkiego Postu. Jakbyśmy mieli zrobić jakąś ankietę, to każdy z nas by powiedział, że post to jest czas nawrócenia, zrywania z grzechem, z nałogiem. Jaka tam świętość, jaka tam wielkość. Święty, wielki, bo Bóg jest Panem tego czasu. Jeszcze dla mnie to jest mocniejsze, kiedy postępujemy 5 warunkami dobrej spowiedzi. Trzeci warunek: mocne postanowienie poprawy. Mocne postanowienie poprawy. Dopiero co w pierwszym warunku odkryliśmy, że jesteśmy grzesznikami. Rachunek sumienia. Zobaczyliśmy, że to nas zaprasza do żalu, bo jest za co żałować. Z czego ta moc ma być? Z nas? Grzeszników? Szaweł to pięknie uchwycił, dlatego przybrał imię Paweł. Paweł znaczy mały, pokorny, cichy. Paweł widzi, że nie ma żadnej w tym zasługi. Po prostu z łaski to ma. Jest to dar. Ten syn młodszy, on się nie nawraca. Czytajmy Ewangelię bardzo uważnie. On nie wrócił do ojca dlatego, że się nawrócił do ojca. Tylko dlatego, że jest głodny. Mało tego, on nawet zgubił swoją tożsamość. Mówi, powiem ojcu, żeby mnie zatrudnił jako najemnika. Jestem najemnikiem. Już nie wie, kim jest. Tam nie ma żadnego nawrócenia tego syna. Ojciec pamięta, że on jest jego ojcem, a on jest synem. Jest takie piękne słowo hebrajskie miłosierdzie, rachamim. To się wzięło ze słowa rechem, czyli łono. Łono. I kiedy ten syn wraca, to ojciec, tam jest greckie słowo esplanchiste. Wzruszył się, przetłumaczono to, ale tam jest poruszyły się jego wnętrzności. W starożytności wierzono, że siedlisko miłości i litości jest w naszych nerkach, w naszych wnętrznościach. On się wzruszył głęboko od wewnątrz. Uruchomiła się w Bogu, w Ojcu uruchomiła się pamięć. To jest mój syn. Ten, który wraca, nie pamięta, że jest synem. Ale ojciec pamięta. W nim płynie jego krew, jego życie. Nie może zapomnieć. Gdyby Bóg zapomniał, to wszystkich nas czeka piekło. Wszystkich. Ale Bóg nie może zapomnieć. Warto to uchwycić, że naprawdę religia to nie jest zadanie, ale przede wszystkim to jest łaska. My jesteśmy tacy zmęczeni w tym Kościele, tacy spracowani. Jako duszpasterz młodzieży trochę zajmuję się tym tematem uchodźców dzisiaj. Muszę wam powiedzieć, że widzę dwie kategorie ludzi, którzy pomagają. Zmęczonych i szczęśliwych. Jednych i drugich trud jest ten sam. Ale od razu widać, kto pomaga z miłości, a kto pomaga z jakiejś takiej, no, należy się, mają trudną sytuację. Ja bym nie chciał być w takiej sytuacji, więc pomogę. Ile dzisiaj jest takiej pomocy, takiej jałmużny, ze smutkiem na twarzy. Wyrafinowane, jak ten Starszy syn był w polu, robił, robił. Ale czy to jest niedziela letare, radości? Zobaczmy tą łaskę. Każda niedziela nam o tym przypomina. Nie działaj. Pozwól, by Bóg zadziałał. Ty 6 dni działasz i widzisz, jakie to przynosi plony, owoce. Powstrzymaj się od pracy niekoniecznej. Dlaczego? Bo Bóg działa. Usiądź sobie. Pozwól Mu na to. Pozwól Mu na to. Nie działaj. Nie dziel. To jest niezwykle ważne. Myślę, że pierwsza myśl na ten czas. Byśmy naprawdę odpuścili. Nie przez brak obecności, oczywiście, ale przez obecność takie trwanie, takie kontemplowanie, takie bierne bycie, w tym sensie, że ja jestem, a Ty rób. To jest łaska. Zobaczmy teraz winę, może króciutko tego młodszego i później tego starszego. W czym jest problem? No nie w tym, że ten młodszy poprosił o pieniądze. Miał do tego prawo. Jako młodszy syn 1/3 mu się należała. Starszemu należało się 2/3. Niektórzy tłumaczą, że no tak, ale poprosił za życia ojca, a testament realizuje się po śmierci. To prawda. Jest taki testament Didatche. Nabiera on mocy po śmierci rodziców. Ale też jest znany testament, który nazywa się Dorema. I nabiera on mocy za życia rodziców. Także ten młodszy syn nie chciał śmierci ojca. On po prostu chciał kasę, która mu się należała. Taka była kultura. Też bardzo ambitnie, że wyszedł z domu. Jest taki niemiecki egzegeta Joachim Jeremias, który mówi, że w tamtym czasie 40% młodych chłopaków między 15 a 18 rokiem życia wyjeżdżali do Egiptu, do Aleksandrii zarabiać. Dzisiaj mamy to samo. Jadą na emigrację, żeby zarobić. Odcinają się, nie chcą tylko na garnuszku taty, mamy żyć. Chcą zadbać też o siebie. Tu nie ma winy tego młodszego brata. Gdzie zaczyna się problem? Roztrwonił majątek. Roztrwonił majątek. I tutaj znowuż polski tekst tego nie oddaje. Czterokrotnie pada słowo majątek, ale w języku greckim tam są dwa różne słowa. Dwa razy pada słowo uzijas i dwa razy pada słowo bios. Kiedy ten młodszy syn prosi o majątek, to używa greckiego słowa uzijas. To znaczy substancja, własność, pieniądz, materia. Daj mi.
Twoją własność, materię. Traktuję to przedmiotowo. I wtedy ojciec dał mu część majątku. I tam jest greckie słowo bios, czyli życie. Ojciec mu nie daje kasy, mu daje życie. I kiedy on roztrwonił majątek, to roztrwonił życie Boga. Przy okazji swoje. Dlatego poczuł głód, pragnienie. Umarł za życia. On był jak trup. Paść świnie to jest dno największe, jakie można osiągnąć w Izraelu. Świnia, zwierzę nieczyste. I jeszcze służy tym świniom. I nawet nie może zjeść tego, co one jedzą. Już bardziej się upaść nie da. On jest martwy, duchowo jest martwy. I ta śmierć przynagla go: wrócę do mojego ojca. Nie chęć nawrócenia, ale to, że jest bliski śmierci, że wszystko mu się wali na głowę. Mówi: wrócę, stanę się najemnikiem. I wtedy właśnie ojciec się uruchamia. Ojciec nie pozwala mu stać się najemnikiem. Przywraca mu godność, daje mu szatę, pierścień, sandały, każe zabić utuczone ciele, każe świętować, pomimo że to jest dzień powszechny. Mało tego, nie tylko świętują, ale też tańczą. To jest obraz nieba. To jest obraz nieba. Staje się na powrót staje się dzieckiem. Jaki udział ma w tym nawróceniu ten młodszy syn? To jest jedno zdanie, które jest bardzo ważne. Jeżeli mamy cokolwiek do zrobienia w Wielkim Poście, to właśnie to. Wtedy zastanowił się i rzekł. Znowuż, gdybyśmy sięgnęli do języka greckiego, to tam jest mocniej. Tam jest eis euton de elthon. Eis euton de elthon. To znaczy wrócił do siebie, wniknął w siebie, wrócił do domu. Nie zanim wrócił do domu, tylko wrócić do domu to znaczy wrócić do siebie, do wnętrza. Odkryć siebie od środka. Wiecie, bo dla Boga nie jest problemem grzech. Bóg jest większy od naszego grzechu. Problem jest to, że Bóg z ławką nie pogada. Bo grzech robi z nami to, że ja przestaję być osobą. Traktuję siebie jak przedmiot. Zgubiłem siebie. W nawróceniu pierwsze, co jest ważne, to odkryć na nowo siebie. Jak odkrywam siebie, staję się na Powrót osobą, odkrywam swoją godność, no to wtedy jest moment, kiedy ja Boga mogę usłyszeć. Bo osoba z osobą pogada. Mam osobową relację z Bogiem. Problem jest w grzechu taki, że my siebie traktujemy przedmiotowo, kiedy wchodzimy w grzech. Przedmiotowo siebie traktujemy. Nie widzimy swojej godności i wielkości. Znakiem zewnętrznym jest to, że nie słyszę Boga. Nie mam z Nim kontaktu. Już Go nie rozumiem. Nie wiem, kim jestem, nie wiem, kim On jest. I nawet jeśli zewnętrznie będę spowiadał się, wypełniał wszystkie zobowiązania, przecież można się przyzwyczaić do takich mechanizmów. Można całą wspólnotę przyzwyczaić do takiego mechanizmu i postępować na drodze mechanicznej, jak starszy syn. No, wielkość tego syna jest taka, że on zastanowił się, przez intelekt wszedł do wnętrza. To jest głębsze słowo. Wszedł, zobaczył siebie od środka. I to go uruchomiło do powrotu. I na koniec jeszcze ta myśl z tym starszym synem, bo to jest taka Ewangelia, że można byłoby konferencję głosić, a nie homilię. A ten starszy syn nie dał się uruchomić. Rozgniewał się. Gniew jest czymś paskudnym. Jeśli ja nie potrafię pojednać się z sobą, z bliźnim, to tak zaślepia. Rozgniewał się i nie chciał wejść. Nie był zdolny wejść do siebie, do środka. Bo był przecież w domu ojca. Nie chodzi o to, że nie chciał wejść do domu, bo był w domu ojca. Ojciec mówi, wszystko należy moje do ciebie. Ty zawsze jesteś przy mnie. Nie chciał wejść do środka, do siebie. I zobaczcie, co się dzieje. Tam jest, jak ojciec walczy o niego. Używa takiego mocnego stwierdzenia. Moje dziecko, ty zawsze jesteś. Moje dziecko. Greckie teknon. Syneczku, synku mój, który jesteś blisko, któremu ufam, któremu pokładam życie. Wszystko moje jest twoje. Syneczku. On tego nie słyszy. On tego nie słyszy. Nie wiemy, czy wszedł na ucztę. Te rekolekcje to czas odkrywania, że Bóg jest Ojcem, a my jesteśmy dziećmi. Sporo siwych włosów jest tutaj w tej parafii. Tak sobie pomyślałem, że to będzie dobry temat. Możesz mieć 90 lat, jesteś dzieckiem. Cały czas jesteś dzieckiem Boga. To jest taka prawda, która nas nawraca, która sprawia, że wszystkie praktyki w Kościele zaczynają mieć życie, a nie tylko być praktyką. A poznajemy to po tym, że jest nas radość, a nie przymus. Niedziela radości, o to chodzi w tą niedzielę.
Żeby sprawdzić, ona jest w połowie Wielkiego Postu, żeby sprawdzić, czy nie biegniemy na darmo, czy nie wchodzimy w schemat. Czy rzeczywiście szukamy Ojca, czy własnego samousprawiedliwienia. Jestem sprawiedliwy. Amen.